Tak więc dzień dobry moi drodzy, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Back four Blood. E, I tak, jak zapewne pamiętacie, ostatnio się, się zabawialiśmy z wiedźmą, więc dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę. Wygląda na to, że zraniony ptak to jest nasza następna misja. E, w samolocie chyba. Już widzę, że coś brzydkiego tam jest. Zabezpiecz skład broni, prześlij ją do Fortu Hope. Okej, ci robaczy, wybuchowy robaczy, o nie, ci robaczy mają dziwną narośl na czaszkach, uderzenie ich w głowę wywoła wybuch. Czyli im trzeba strzelać w tors, dobra. Opancerzone żądlice, dobra. Co to? Nieważne. E, gdy otrzymujesz obrażenia... E, o, to. To będzie fajne. Do penetracji dodatkowe, skoro są żądlice i jeszcze do obrażeń. Mamy dodatkowe rzeczy.
Thanks, Doc. Always count on you.
Eee, granat czy mołotow? dziesięć na sekundę, a to jest siła ognia osiemset pięćdziesiąt. No mimo wszystko te granaty są dobre na zmutowanych.
Heading out.
Czy widać gdzieś...
Must have broke up on impact. Cargo scattered around the crash site.
O, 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 widzę, widzę, widzę. To jest on. Ale nie, nic się nie dzieje. Wiecie co, nie mogę się powstrzymać.
You having fun yet?
A, czyli jak się wręcz go atakuje.
I can keep this up all day.
Dobra, to już wiadomo. Jak się go wręcz dopiero zabije, to wtedy wybucha.
Rover two, this is Screaming Eagle.
Podejdź do kontenera?
We're inbound on your position.
Gdzie?
Find the intact cargo, hook it up, and we'll do the rest. I don't need to warn you, it's going to get hot down there.
Aha, dobra, tutaj jest ten kontener.
Phillips out.
A! <laughs> Ile ich tu jest? Ej, no ale wybuchli przecież.
Reload.
E, co my musimy tutaj zrobić? Przymocować... Aha, dobra. Musimy te linki przymocować. Czyli oni nas tej broni mamy, mocujemy. Oczywiście, że nie może się obyć bez helikoptera, który na pół kilometra mm, dźwięk robi. Nie mogli na przykład tutaj wylądować czy coś, żeby nie, żeby nie wzywało tych zombie ten helikopter.
Get that crate hooked up ASAP.
Oczywiście, że nie. No ale dobra, lecę już z tym kontenerem. Wygląda na to, że to jest, że to jest ta dostawa broni.
Stinger!
Aż pewien nie jestem. E, dobra, ta penetracja jest całkiem fajna, plus dwieście procent. Um, teraz gdzieś tutaj pewnie. E. Czy gdzieś to jest jakiś kontener jeszcze? O, tutaj jest, tutaj. Czyli teraz się będziemy, wygląda na to, bronić.
Good work. But don't get cocky. Reloading.
Ojej, teraz się chyba musimy bronić. E, gdzie jest następny kontener niby? To jest? Nie wiem, nie widzę helikoptera nigdzie. Leci do nas Żygun. No i jeszcze ktoś tam leci.
Kurde, ile on ma życia? Aha, musimy teraz tamtą stronę wyjść. Czyli wygląda na to, że to nie można, którego się chce. No, to trochę niefajnie. Mimo wszystko by, mimo wszystko by było fajnie, jakby to zrobili inaczej.
Rover two, we're inbound on your position.
Włóczęga dwa, zbliżamy się do was, dobra. Czyli trzeba się pośpieszyć. Jak do nas już podlatują. Tam jest siekiera, ale siekiera to gówno. To jest gówno, nie siekiera. Dobra, teraz gdzieś tu na górę to jest co? To są... E, to jest skrzynka z narzędziami. <laughs> Jak wybuch jeszcze, nie?
Assault rifle.
O nie, i przez i teraz się nie podłączyło. Ale hała. Dobra, dobra. I ostatni.
It's too dark.
No i git. Tylko teraz się pozbyć tego pana brzydkiego. O nie! Jak, jakiego headshota dostała? Można tutaj widzę wyjść na górę.
Hi there, handsome.
Łamacz? Co? Aha, dobra, to jest łamacz. Um. O, rzecz ty nie! Do wody wpadłem. Wpadłem do wody, naprawdę. Gdzie jest ten łamacz? Cholera, nie widzę go.
Watch out!
Musimy przejść do następnego ko- e, kontenera. A łamacz nam siedzi na plecach.
Need to reload.
Aha, widzę go.
Sorry.
E, dobra, mm, robimy to tak, że po prostu stąd spieprzymy.
Hmm.
Do tego kon- kontenera. Hmm. No właśnie, to jest dość problematyczne.
Inbound.
Nie, spróbujmy tutaj to dać, ale przecież jak on nas złapie, to i to już będzie po nas.
Secure the next crate.
Hmm. Nie mogę podnieść granata z jakiegoś powodu.
This is the last of them. Hook it up and get off, then we'll get the hell out of here.
Dobra, trzeba się pośpieszyć. Ale pan łamacz już do nas biegnie. Oni muszą tam wytrzymać, aż to podłączymy.
Reloading.
A widzę, że trochę ich tutaj jest. E, które jeszcze nie jest podłączone? To.
Need help here.
Kurde, podłączaj to! Głupia wiedźma. Podłącz tę skrzynkę, nie!
Oh, okay.
No, trzeba zabić tego łamacza.
Do this. Whatever happened to just kicking somebody in the nuts?
Okej, teraz cyk. Może najpierw zabijmy tego słabszego. A kurde, mocny jest ten łamacz, nie powiem. Nie możemy pozwolić mu trafić, no właśnie.
Oh. Oh, what's that? You're dying? My bad. Reloading.
A!
Hey, watching my back.
Mam na sobie wnętrzności, no kto by się spodziewał.
Don't need to be watching yours.
On jeszcze żyje? Myślałem, że już go zabiliśmy.
Not so big and tough now.
Dobra, teraz już nie żyje. Masz dla nas jakiś prezent przynajmniej? Nie. Kurde, w Seven Daysie to dają prezenty ci mocniejsi przeciwnicy, a tutaj to nie? Ale widzę, że tam jest... Dobra, daliśmy sobie radę, wygląda na to. <laughs> A jaki, ja jak odlatujemy, nie? Na tym kontenerze. To była szybka misja, szczerze mówiąc, sześć, sześć minut tylko nam to zajęło. Ale no, wygląda na to, że nowy boss jest. A o dziwo już miałem osiągnięcie na zabicie łamacza. Ale nie kojarzę, żebyśmy go kiedyś, żebyśmy z nim walczyli. Nie, może kiedyś z nim już walczyliśmy, ale nie pamiętam, szczerze mówiąc. Teraz zwiastun robactwa, część pierwsza. Hmm. Ciekawie brzmi. I problema, tak, problematyczne karty. E, śpiochów dużo, ukończ poziom. E, nie zostanie obalony dwa razy, okej. Opancerzeni, opancerzone dryblasy, dzikie śmierdziuchy, co? Jeśli wnętrzności śmierdziuchów na tobie wybuchną, mogą one do ciebie przyciągnąć hordę i dzikie żądlice. Żądlice plują toksyczną plwociną z odległości lub gdy znajdą się wyżej od ciebie. Dzikość, paraliż. No dobra. To widzę, że dużo jest tej rzeczy. Plus trzydzieści procent do odzyskiwania... E, plus... Dobra, weźmy to. Odzyskiwanie wytrzymałości wyższe. To są e, karty aktywne. Tak, tak, wiem, wiem. Dobra, i widzę, że odzyskałem moje rzeczy, bo się bałem, że tego nie będę mieć. Uleczmy sobie całe żyćko. E, weźmy sobie to.
I don't need to get.
To jest co? Belg. O, weźmy sobie to. To jest e, double barrel, dwur, dwururka.
Brought him I He'd continued work.
Mm, kolba. Celownik kolimatorowy, a ja już mam chyba, nie? Red Dota. Mo, ale mobilność zwiększa ten.
Help.
To ja go sobie wezmę, bo mam dużo pieniążków. I jak to jest zwiastun tego robactwa. Eee, nie ma tutaj nic ciekawego, jak się tak patrzę.
Been I'm sorry this
Dobra, dobra, zamknij się, chopie. Ja, ja, ja już chcę to zrobić. Biegniemy.
Want him killed in a scramble to get the formula if other settlements found out.
Ale widzę, że pani Holly ma... jest zraniona. Nie chciałem też, żeby stracił życie w walce o formułę, gdyby dowiedziały się o tym inne osiedla.
Smithy will brief him in charge. I can't tell you how important this man could be our best hope to win this war and wipe out the riddle.
Nie sposób wyrazić, jakie to jest ważne. Ten człowiek może być naszą największą nadzieją na zwycięstwo w tej wojnie i zlikwidowanie robaczywych rak raz na zawsze. Czyli... Ale czemu ich, czemu ich chcemy zlikwidować? Przecież to są dobre byczki. Ja nie wiem w ogóle, o co im chodzi. No i teraz, kurde, macza to znalazłem.
Ogre coming in on your position.
Mm. Więc nie będziemy tego... O nie, ogr!
Light 'em up!
Tylko nie on. Czyli znowu walczymy z ogrem, wygląda na to.
Eee, well, well. Możemy mieć z nim dosyć duży problem, bo jak widzicie, on bynajmniej nie wygląda jakby, jakby chciał zginąć. Szczególnie, że dryblasy to jeszcze chodzą.
You okay?
Jeszcze w nas rzuca jakimś gównem. Co to ma być w ogóle?
Ready when you
Um,
Say cheese, motherfucker!
jak to mało zadało w ogóle? To jest jakiś super ogr.
Gotta have a soft spot. Just need to find it.
Ostatnio nie byłeś taki mocny, chłopie.
We heard it. It'll be back.
A, już wiem, o co chodzi z tą żądlicą nową. Ona tak działa, a to ona jest słabsza w sumie od, od zwykłych żądlic.
Meant to be the professional soldier.
To fajnie nawet.
Shoot.
Ale gdzie jest ten ogr? Aha, mieliśmy go tym zaatakować. No, nie wiedziałem o tym, ale już, już za późno na to bym powiedział.
Ammo pouch here.
Zapewne byśmy go... O nie! Szybko, animacja, animacja, animacja. No i dupa, gryzie nas. Ten dryblas. Jeszcze na nas rzygają normalnie. Co tu się dzieje? Jaka rzeź.
Doing this.
A ogr wciąż żyje. Ale jak on chodzi w ogóle? Jaki on jest mobilny, nie? Nie ma na niego za bardzo sposobu.
People! Reload!
Aha, czyli to, ma, czyli to jest jednostrzałowe. To to będzie w sumie dobre na e, tych silniejszych przeciwników.
Shit draws up like...
Tylko żeby zdążyć to wyjąć, nie?
Here, take this.
Dobra, strzelać w tego ogra!
Down!
Już tak blisko. Jest! Ogr zabity.
Need help here.
Dobra, zabity. No, to jest dobre na tych mocniejszych.
Aim for the head.
Na tych mocniejszych to jest bardzo dobre, ten, ta strzelba.
Over here! I got you, Jim.
Eee, defibem może go uleczmy.
Thanks, Walker.
Wiadomo, zawsze defib lepszy od zwykłego cucenia.
Needs that.
Czy jak to tam się w grze nazywa. Ożeż ty! Brać go! No, dobra jest ta strzelba na nich. Tylko trochę ciężko jest y, znaleźć moment, żeby y, zmienić broń. W takim razie teraz gdzie musimy iść?
Watch out! Reeker! Glad we're done there.
Cholera! Śmierdziuch! <laughs> Dobra, weźmy sobie to. O, granat. Dobra. Czyli teraz ja rozumiem, że musimy biegnąć tutaj gdzieś. A no i otworzył tutaj nam przejście. To fajne, fajne w ogóle e, zastosowanie jego było. Wygląda na to, czyli my go przyciągnęliśmy w końcu. M dwieście czterdzieści dziewięć. E, to jest L K M.
Hmm. <laughs> Wiecie, ja bym go sobie z chęcią wziął.
Just what I want.
Tyle, że on pali anim-, amunicję niemiłosiernie. Jak go sobie weźmiemy, to amunicji już nie będzie po pięciu minutach. Więc ja się z tym jeszcze wstrzymam, amunicję. O, Beretą dziewięćdziesiąt pięć. Nie, mamy jeszcze strzelbę jedną. Więc nie ma sensu. Tutaj jest rewolwer. Ale rewolwera też nie potrzebujemy. Tutaj musimy iść?
This way.
Hmm, gdzie musimy iść? Dostań się do schronu. Zwiastun robactwa, część pierwsza. Kurde, no i znowu ten żygun.
Well, watch where you're...
A, faktycznie. Musimy się tak szybko? Ej, no nie ma mowy. Robimy trzecią... Robimy jeszcze trzecią misję. Bo jak trzynaście, trzynaście minut odcinka to za krótko. Tyryn, tyn, tyryn, tyn, tyn, tyn. Tylko czterdzieści zabiliśmy, o Boże, ale żal. I to się, to, to, to się misja niby nazywa? Co to ma być? Dobra, zwiastun robactwa, część druga. McGown's Hamburgers. No dobra, dobra. Zobaczmy. Wszędzie słuchaj, to by... Aha. Yy, tyle zostało żywych, co w głowę. Okej, dzicy obijacze. Obijacze potrafią sporo wytrzymać, nie przestawaj się ruszać i nie pozwól im się do ciebie zbliżyć. Dzikość, nieustępliwość. Dzikie żyguny. I dzikie dręczycielki. Czy one są jakieś mocniejsze, wygląda na to po prostu. Ale tutaj... Yy... O, to fajne dosyć. Hmm. Dobra, weźmy sobie to. Na razie. W ogóle fajne, że to się utrzymuje przez, przez całą grę, nawet jak się wyjdzie.
Rover two, this is Hope one. Doctor Rogers is our best hope for finally defeating the Ridden.
To dość fajne. Losowa karta podstawowa. E, nie wiem, co to była za karta.
Meet up with Smithy at the church. He will direct you to Rogers.
Włóczęga dwa to nadzieja jeden, doktor Rogers to nasza największa nadzieja, jeśli tak, tak, dobra.
Hope one out.
Kolejna losowa karta. O, zdrówko. Są tu jeszcze jakieś losowe karty. O, T dziewięć. T dziewięć akurat niepotrzebne za bardzo. Jeśli są tutaj jeszcze jakieś dodatkowe karty, to byłbym bardzo uradowany.
Appreciate it.
I przede wszystkim jakby był tutaj sklep. Wtedy chyba bym był w ogóle uradowany najbardziej jak się da. Gdzie my teraz musimy iść? Wprawne zabójstwo, dobra.
Can't have you
Eee,
Can always count on you.
now, can we?
plus dwadzieścia procent obrażeń.
Wprawne zabójstwo za każdym razem, gdy twoja drużyna postać... Eee, to, ma, to możemy sobie wziąć druż-, bo to ja chciałem i tak wziąć. A to? Chyba nie. Chyba tego nie bierzemy, wiecie? Nie ma sensu. A gdzie my musimy iść przede wszystkim? Bo my już byliśmy w tej bibliotece, jak pamiętacie zapewne. Mieliśmy ją zabezpieczyć, więc wygląda na to, że w końcu czegoś tutaj użyli. Scar. To jest karabin szturmowy, Desert Eagle. Szybki magazynek, a tutaj możemy sobie dać ten szybki magazynek. <laughs> Możemy sobie dać tutaj ten szybki magazynek. Ha! Do, do dwururki, którą się w taki sposób przeładuje.
Through here! Stay alert, stay alive.
A czy my to już nie byliśmy przypadkiem? Chyba tutaj już byliśmy na którejś misji. Ale już tyle było tych misji, że już sobie nie mogę przypomnieć, na której tutaj byliśmy. Pamiętam, że na Roi na pewno była ta misja.
Need to reload!
Na Roi ona była na pewno. To pamiętam bardzo dobrze. To jest co? Torba na amunicję.
I'll take this.
E, czekaj ta.
Razor wire here.
Siup. E, gdzie jest ta torba na amunicję? Bo jej nie widzę. Aha, czyli ona po prostu mi odnawia. Jest takie trochę słabe, bym powiedział. Nie da ukrycia, że to jest bardzo słabe, ale tutaj dużo pieniążków tutaj mają, o dziwo. Bogata dzielnica wygląda na to. Jak on to przeładowuje szybko w ogóle. No i przecież to jest sekunda, jak on to przeładowuje tę dwururkę. I teraz sobie wyobraźcie, że normalnie tym sobie bijecie jakiegoś, y, mo-, jakiegoś mocnego przeciwnika, na przykład obijacza.
Stay alert, stay alive.
Pokonaj ogra? O nie. O nie.
Get out of here, maggot brain!
Nie. Nie, gdzie jest ten ogr? Em, tam jest pistolet, tam jest działko. Więc może użyjmy tego działka. Chociaż obawiam się, że możemy dostać po dupie.
Just what I want.
Dobra. Ale nie ma co wybrzydzać.
Focus your fire! Time to die.
Eee, elegancko sobie z nim poradzimy tutaj. A, będę tutaj stać, dopóki nie zginę.
Oh, fuck this shit!
Ha!
Can't last much longer!
Looks like today's your lucky day.
Że co, jeszcze łamacz?
What the heck?
Co tu się dzieje?
Hey, help here!
Now, Breaker!
Że jeszcze musimy łamacza po pokonać?
Thanks, Doc.
Przecież dopiero co walczyliśmy z tym łamaczem, no bez jaj. Boję się, wiecie? Chyba tego nie przeżyjemy. Ale będziemy walczyć do końca.
Cover me! Reloading!
Is this shit?
Cholera.
Miss.
Aha, jeszcze to jest to gówno, co jest w roju.
Dash. Sorry, I'm on the menu. Gun here.
Reloading.
Dobra, łamacz pokonany i pewnie jeszcze wiedźmę nam tu dacie. Nie, wygląda na to, że nie. O, lasera tutaj możemy sobie wziąć, nie. E, szybki magazynek, a to jest co?
Mm-hmm.
Dobra, to weźmy sobie to. E, i zobaczmy.
Hold still now.
Much appreciated.
Czy to, to, co my mamy, jest lepsze? To gdzie teraz musimy biec? Wygląda na to, że musimy biec tam, ale kurde, nie dość, że ogr, to jeszcze łamacz? Jakiś ogr to jest wyzwanie ogromne. Jakby zobaczmy, z czego on tutaj wyszedł.
Come on, move it.
To tutaj z jakiejś normalnie biomasy wyszedł. No i dupa, horda. Nie zdążyłem zabić. E, nie. Dawaj to. Młotka nie możemy mieć, rozumiem. I nie możemy ich pieprznąć po mordzie. Nie możemy im dać klapsa tym młotkiem, rozumiem.
Gunshot. Gotta reload.
You see that?
Ja go zabiliśmy na dwa strzały tego... E, tego, tego chopka. Tego tryblasa, czy jak on tam ma. O nie, nie żyje. <laughs> Um, no tak.
Gotta take care of this. I'm fine.
Kurde!
But I should probably.
Mołotowa użyj!
Reloading!
Hey, stupid! Don't shoot me!
Shit! Sorry!
Czyli ja już nie żyję. Musimy, przejęliśmy teraz władzę nad botem.
Need to reload. That couldn't have ended soon enough.
Um, hmm. No właśnie, no właśnie. I co by tutaj teraz zrobić? Ej, on ucieka, on ucieka. Strzelba farmerska, nie. Yy, a, przecinarki plazmowej nie można sobie wziąć.
Mine now. Gotta patch myself up.
Przecinarki plazmowej, co? A, potrzeba zestawu narzędzi. Pewnie te jakieś super bronie były normalnie na maksa u-, ulepszone, ale oczywiście ja nie mam zestawu.
Ugh. I've always wanted to bathe in garbage and bees.
Czyli teraz tutaj. Sądząc po tym, za niedługo tutaj będzie napieprzanka ostra. A nie, jednak nie.
Pain.
Dobra, włazić.
Want to get your asses in here?
Mieliśmy wszyscy, albo wiecie co, postrzelajmy sobie.
Zaraz sobie screena. A! Dobrze.
Not feeling so great. Thanks, Jim.
No dobra, niech będzie, zamykamy. Skoro nie chcecie, to nie. I to na pewno będziemy musieli wyjść. Czyli co, teraz będzie pewnie część trzecia tego, bo wciąż nie znaleźliśmy doktorka. Ale kurde, i ogr, i łamacz. Ciekawe, ale moi drodzy, będziemy kontynuować myślę w następnym odcinku. Jako że ten odcinek już ma stosowną długość. Ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli wam się spodobał, to byłoby mi bardzo, bardzo miło, gdybyście zostawili łapkę w górę. E, bo to pomaga e, zawsze w zasięgach. Oraz jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to żebyście zostawili subskrypcję. Bym was też bardzo serdecznie poprosił. A jeśli, a jeśli oczywiście chcecie więcej e, na przykład Seven Daysa albo Back four Blood, albo jeśli chcecie mi jakąś grę zasugerować, e, którą bym miał nagrać, to wpiszcie w komentarzach. A ja się tymczasem z wami żegnam. Po, do zobaczenia. Cześć!